dziewięć. E, na to sobie, o, na to sobie zenchantuję. Nic nie weszło. Tak więc... Yy, ja tylko wyjdę. E, elo, elo, z tej strony Michall jeden, a wraz ze mną jest zapytajnik.
Tak, jestem.
No, i to kolejny odcinek ze Survivalu.
Tak.
Tak mnie boli, że nic nie weszło na, te, na tą siekierę. Oprócz Efficiency. A, a Sweeping Edge, to co to było? Czy ciebie tam za chwilę zabiją? Już do ciebie lecę, już idę ci pomóc.
Nie, nie zabijamy. Po prostu... Po prostu przyszedłem tutaj kopać ten... Kwarc, bo... Oni do ciebie strzelają, czy do...
O! Not today. Będziemy mieć Blaze Roda.
Nie zawsze wypada.
Wiem, ale będziemy chyba mieć jakiegoś jednego.
O, ja mi wypadł.
O.
Chcesz wziąć go do... Masz, weź sobie.
Gdzie? O, Blaze Rod. Into fire. I w końcu możemy robić potki.
Ja...
Znaczy, w sumie to nie, musimy najpierw jeszcze wejść do tej twierdzy.
Y, dawaj do twierdzy może. Ty już odcinek zacząłeś, tak?
Tak już zacząłem, przecież nie słyszałeś tego majestatycznego. Yy, nie, to nie udało mi się.
Czekaj, muszę sobie wszystko... Bo ja mam pełne kół, ale dobra.
Ja też mam pełne eku.
To się wyrzuci coś przy...
Od razu jaśniej.
To jest spawnek, tylko oświetlimy go, bo może zrobimy sobie eksperkę tutaj kiedyś.
No, dokładnie. Nie zmyślasz. Kto tu robił takie schody?
Tego nie musi. Idziemy do twierdzy gdzieś, chodź.
Gdzieś w twierdzy powinny być brodawki netherowe.
Tak.
No trzeba zgasić ogień, było jaśniej.
Aha. Tu jest wejście jakieś. Ty mi magma slime slime jest.
Co?
Magma slime jest na dole. Nie pali!
Yy, za chwilę spłonę. Ej, masz, masz wiaderko, masz wiaderko z wodą? A dobra. Już nic, już nic.
A przecież woda się znika, jak się je
No faktycznie, zapomniałem.
chodzi.
Ej, zespił się chyba Blaze.
O nie, pigman. <laughs> Myślałem, chciałem go bić. To nic nie ma.
Tutaj nic.
Nic, nic. Tutaj może.
O, tutaj coś może będzie.
Tu jest lawa.
Tu jest ogień. Tu jest jakieś po... Czy ty zgasiłeś mój ogień?
Tak. O, jest skrzynka.
Siema. Skrzynka, co tam jest?
Złoto, złota zbroja do konia i siodło.
Już nie ma tam nic, bo już wszystko wziąłem.
Ej, nie mogę jej otworzyć.
Serwer waliło, bo potem...
Wywaliło?
Chyba tak, bo spadłem i nic mi nie stało.
U mnie, u mnie chodzisz w miejscu.
I jak... Czekaj, wyjdę. Chwilę, odświeżę. Nie można rozpoznać nazwy hosta.
Znowu. Can't resource hostname jest. Ja cię kręcę. Co jest z Aternosem?
Taktyczne, taktyczne cięcie może.
No to cięcie. Witamy po cięciu.
Tam. Tutaj, o, skrzynka kolejna.
Problemy techniczne, serwerowe. Co?
Kolejna skrzynka. O, kolejna.
Wyrzuciło cię?
Żelazo, złoto i znowu zbroja na konia i siodło. Ty weź tę zbroję, bo ja mam pełne kół chyba.
Dobra, ja spo...
Diamentowa zbroja na konia i żelazna. Dobra, złoto zostawiam.
Gdzie? Gdzie, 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 gdzie?
Nie wziąłem, bo wywaliłem złoto. To tutaj była, mogę ci pokazać, jak chcesz.
Złota... Złota, to, to, to...
Ja mam.
Mam wszystko.
Nie bierz złotej, ja mam z żelazną i nie diamentową.
Ale może się przy... No czemu gasisz mój ogień?
Myślę, że to nie twój. Tutaj byliśmy, może da, nie tam dalej.
Tutaj nie byliśmy.
Yy, tutaj? O, brodawki.
O, no to super. To zbieraj.
Ty, ja nie mam ekwipunka. Miejsca. Ty. No weź to.
E, potrzebu- będzie też potrzebowali właśnie tego soul sandu.
Wiesz.
Dobra.
Masz łopatę twoją, bo to była twoja łopata. Zaczatowe.
Enchantowana na co? Efficiency, doskonale.
Masz jeszcze brodawkę.
O kurde, kto, ktoś mi zgasił chyba znowu mój ogień. Zapytajnik, mówiłem ci, żebyś nie gasił mojego ognia.
Mm. Jestem w klatce.
Co? Gdzie? Muszę to, muszę to uwiecznić. X D.
Ty mnie nie widzisz?
Widzę twój nick, ale ognia nie mogę pos- O, teraz mogę. Chwila.
No.
Oto jakże wspaniały okaz zapytajnika w klatce. Jest bardzo bezpieczny.
Teraz ci dam. <laughs> O, skrzynka. Diamenty trzy.
Co?
Lol. I siodła.
Co?
Diamenty trzy były. Wziąłem, bo ja mam diamenty, to będę stakował.
E, mam dwa siodła.
Ja mam i też dwa.
A, dobra. No to możemy się już wracać.
Czekaj, tu może jeszcze coś będzie ciekawego.
Znaczy ja w- mam już to...
Kolejna skrzynka. Diamentowa zbroja na konia. Dobra. I żelazna. Mam dwie żelazne i dwie diamentowe.
O, biorę.
Czekaj. No to był mój blazer, tylko że ja go duży. Idziemy dalej. Jeszcze, tu, jeszcze coś tu będzie. A nie. Nie, nie.
Cześć.
Ty, tutaj jest kwarc.
To zbieraj, zbieraj. Ma, a masz looting na kilofie?
Ale level idzie od kwarcu, nie?
Tak.
Dawaj tutaj, tam skrzynka jest jakaś. O, skrzynka!
Jezus, zapytajnik, coś z tobą stało.
A tu nic nie ma. A, to są te skrzynki, te, co otwieraliśmy już.
No, zapytajnik. Co się dzieje? Zapytajnik kropka exe przestał odpowiadać. X D.
Normalnie. Gościu. Ty, a gdzie mamy portal? A, widzę. Ty, tu slime jest ten taki śmieszny.
No to zabij. A masz tego miejsce na s-, y, tego na magma krema?
Nie ma. Było.
To dobrze, no to zbieraj. Wiem, że to powinienem zbierać ze Silk Touchem, by było, te, by było więcej, ale dobra.
Ty właśnie zbieraj glowstone.
Ty myślisz, że co ja robię? Z-, ty myślisz, że ja zbieram la, e, tego y, Mushroom Stone'a X D? Znaczy co? O, mam Netherite. Netherrack chcę, mówię Netherite. Już, już mi się zachciało nowej rudy do Minecrafta dodanej do Netheru.
A będzie taka?
Będzie Nether... Skąd? Blaze!
Ja dostałem.
Blaze się zrespił z tego, z tego naszego y, jakże pięknego... Jakby coś... Yy, chwila, mam przy sobie kowadło? Mam przy sobie kowadło, dobra. Mam przy sobie kowadło.
Kowal?
Jak się na ciebie widziałem te, tego... Ten atak.
Muszę coś zjeść, bo zdech.
Kurde. To jest takie... Y, to my polu... Ej, to my polujemy na Blaze'a, czy Blaze na nas? Zapytajnik.
No to już nie, nie wiem.
Nie wiem, choć się domyślam.
Słyszałeś to?
Co?
Ty nie masz dźwięków, ten... Ten pis tego gasta.
Ghast! Gdzieś jest Ghast. Leci znowu do ciebie farsa pocisków.
A, to się tak robi.
Ghast gdzieś jest i strzela i krzyczy.
Za tobą. O, tu.
Za mną? O, widzę już.
Ghost. Tu. Tu masz jeszcze glowstone koło mnie.
Wiem. Ej, Ghast w ogóle się na nas nie zwraca uwagi.
Wiesz? Mordo. Mordo. Cisza go zabiję.
O ku... O kurde.
Ej, bo żeby nam portalu nie zgasił.
Ej, ja za chwilę zginę, ja za chwilę zginę, ja za chwilę zginę, ja, ja ginę, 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 ła, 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 ła. Ja ginę.
Dobra, chociaż jesteś w bazie. Ja zamknę drzwi. Spłonął żywcem. Ale on mnie nie widzi, lol.
Ej, what? Ej, ze-, nie zebrałeś moich itemów, co nie?
Ej, X D, moja, łap moja łopata się sama teleportowała do tego.
Uważaj, tutaj masz jeszcze siekierę i wszystko. E. Ty dzieciok nie wychodź. No on mnie nie widzi. O, kolejnego.
Co one mają do mnie? Ja im nic nie zrobiłem złego.
Ja je biłem. Mordo.
Gdzie one są?
Do mnie strzela ten, a nie. Te, mordo.
<laughs>
Nie ma łzy.
Co? Jaki...
Jeszcze bardziej świetnie. No pa, widzisz? Nie widzi mnie.
Ja tam nic nie wiem, ale... Też ciebie zobaczył.
Dobra. Gasty się respią nadal.
Chodź do portalu. Ja ogólnie, ja ogólnie tamtego gasa zabiłem z łuku, więc wiesz.
Czekaj, jest nie
Mam dobrego aima. Tylko bym musiał go dobrze wi- Kurde, zniknął.
Oh shit, uwaga, po mnie, po mnie. Po mnie będzie.
Chodź, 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 szybko, szybko.
Jedno serduszko.
Ho! Ja niestety nie miałem wywołać...
A czekaj, diamentów, dwie diamentowe zbroje na koniec.
Co?
Dwie żelazne, dwa siodła, złota dziewięć, chlebków dużo.
O. Ej, no ja po raz kolejny zginąłem, to mi się nie podoba. Dobra, chodźmy do normalnego świata już.
Czekaj, tutaj trzeba zabudować, żeby nas... Dobra.
Dobra, buduj, buduj. Chcesz wiedzieć... Dobra, chwila, coś mi się przyda do naprawy, nic. Dobra.
Wiesz co, ja bym się stąd chyba wynosił.
Nie chcesz już być tutaj?
No, zbudowaliśmy portal, ale... Wziąłbym po prostu najpotrzebniejsze jakieś nasiona, coś. Poszedł. Bo drewno to się zbierze.
A. Znaczy wiesz co, to ja sobie zapiszę koordynaty tego miejsca.
Tak, i tak to przyjdziemy tutaj.
Mam screenshota.
Screenshota po prostu zrób, no.
No zrobiłem screenshota z koordynatami.
Ja też tutaj zrobię screenshota. Dobra, zrobiłem. Przyda się.
Ej, może oswoimy jakie, jakieś konia.
O to chodzi właśnie. Zabijemy te te, bo ja z, ja z tym, z zapalaniem je zabiję, to...
O! To będzie ładnie. Cześć.
Tylko oni muszą dorosnąć, nie?
Ej, zostawmy tutaj te małe. I później kiedy tutaj wrócimy, to będzie spoko. Daj mi te jajka, które, które zebrałeś.
No to chodź.
Jestem. Okej, tyle mi. Ło, ile jajek. Zabijaj dużo, zabijaj dużo.
Odsuń się.
O!
Nie patrz się, to nie może być na wizji. O nie, małego chyba zabiję.
Ty złolu, jak mogłeś, mówiłem, że... Ej, one... To nie, to nie ma upieczonych mięsek, co kłamiesz?
Ja mam, bo ja wszystko zbieram.
A.
Już mam dziesięć. No tutaj małe są, no i będę zabijał małe przecież. Dobra, jak dostaną reszta, czekaj. Teraz zdążymy, żeby się tam...
Dobra, zostawię sobie te siedem jajek.
Dobra, weź pióra, jak masz miejsce.
A, akurat wrzuciłem.
Jak chcesz. Bo do, na strzały się przydadzą. I teraz tak, wywalamy tak, kobla wywalamy. No, piasek to tam się zabierze. Kwarc na pewno trzeba wziąć. Arbuzów. Arbuzów weźmiemy tylko stak. Mm, chlebów. Gdzie są chleby? Chleby weźmiemy staki, dwa ja.
Ja sobie dobiorę.
Dwa staki chleba. Nici wywalę. Mm, tu się tak.
Ja mam strzały, e, masz tego, masz, e, jak to się nazywa, krzemień? Krzesiwo?
Nie, ty masz.
Nie, znaczy mam tego krzesiwo, ale nie mam tego krzemienia, no to potrzebny mi jest krzemień na strzały. No.
No.
Ej, T- T N T bierzemy?
Oczywiście ty bierze. Po co?
A.
Jak chcesz, to może patyki zostawi się, wiadro będziemy robili. Walimy wiadro. To jest.
Dobrze, to dobrze, że wziąłem całe żelazo.
Piaskowca się zostawi. Wiesz co? Stak piasku chyba wezmę. Bo na szkła się przyda kiedyś.
Mm.
Coś.
Chwila. Po dwa konie czy po jednym koniu?
No po jednym, co ty przygotowywała? Ja mam dwie diamentowe zbroje, więc spoko.
Dobrze, to ja biorę cały redstone.
Wiesz co? Ja bym jedzenie przepalił jeszcze.
Co? Okej.
Jak mam jakieś jedzenie, to przepali.
Okay. Ja nie mam... Nie, nie, kurde. Znaczy lepiej nie będę potrzebował tak bardzo.
Zapisz coś tam.
Nether... Nie. Netherracku nie potrzebuję. Mięsko, chwila. Miejsce na mięsko.
Idź portal. Albo ja zbieram.
Co?
Mam jakiś
Co będziesz zbierać? Ja, ja, y, ja wezmę... Co chcesz zebrać?
portal.
Dobra, to zbierz portal. Ja biorę...
Chyba że zostawiam tutaj ten portal i po prostu kiedyś jak się przyjdzie, to będziemy możemy.
Zostawiamy, zostawiamy. Ja biorę enchanting table.
Bierz, bierz. Enchanta to już nie zostawiamy.
Dokładnie. Chwila.
Co? Łóżko możemy wziąć, bo jest fajne. Teraz ta.
Ja mam dwa z takich chleba, tutaj może zostać ten. Jedzenie się teraz przepala. Te.
To dobrze, bo ja sobie robię miejsce na jedzonko. Mm. Co zrobić? Mam to, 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 to.
Ty, węgiel trzeba wziąć. <laughs>
Węgiel... Właśnie dlatego mam trochę węgla u siebie w, ek w eku. Mm, to za... To... To za wiadro z wodą... To za wiadro musi być woda w tym wiadrze oczywiście.
Ty, ja bym w piecyków sobie zostawił trochę. Ty. Tak, tu bym wziął stąd.
Dla potomnych iks de.
Cztery tu może zostać.
Jakby coś, jeszcze jakieś jajka będą tego. Kurczaki jeszcze jakieś jajka zniosą, no to ja wezmę.
Jedzenie chcesz? Bo ja mam dużo.
Ja nie mam w ogóle z mięsa. Tylko to... Tylko jeden, jeden gatunek mięsa. Nie. O, akurat miałem na dwa gatunki mięsa miejsca, doskonale. Yy, co ja chciałem jeszcze...
Wiesz co? To robimy teraz pochodni, bo...
Tak, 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 tak.
Czy ja to robię sobie.
Yy...
Chyba że byśmy pozbierali drewno jeszcze.
Ja mam tylko węgiel. A nie, dobra, mam patyki, to dobra.
To zrób. Jak zrób tyle, ile możesz w sumie.
Mogę zrobić dodatkowe dwanaście.
A. Nasi nasiona możemy...
Nasiona? Chwila, ja mam nasiona, ja mogę zrobić z arbuza nasiona arbuza.
Ja mam zwykłe nasiona.
Okej, no to dobrze.
Ty wiesz co? Sadzonka akacji weźmie, bo może kiedyś nam się przyda. Dobra, w sumie możemy już iść.
To ty nie chcesz robić tych y, dodatkowych pochodni?
Ten. No to zrobimy, no. Przecież...
Dobra, mam pięćdziesiąt trzy pochodnie, może być?
Tutaj jest jedna pochodnia, to jest druga. Patrz, się robi.
Naprawdę, żeby okradać jeszcze tak villagerów. Dobra, kar y, kartograficzny stół się nie przyda.
Ja mam dodatkowy pół staka pochodni.
Nie, nie przyda się.
To jeszcze zniszczę. A te co... Te co nam psują.
Kartograficzny stół niszczysz? Nie, dobra. Y, wiesz co? Co ja chciałem? Y, masz pół staka pochodni?
Ja pochodni?
No, ile masz?
osiemdziesiąt pięć.
Pochodni?
Masz, masz dwadzieścia jeden. Ja mam jeszcze cały stak.
Y, nie, nie zbiorę więcej już pochodni.
Ty masz, ty masz pełny eku?
Tak.
Jeszcze jeszcze miejsca w eku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem slotów jeszcze.
Y, no to weź, wiesz co, to, to weź glowstone ode mnie.
A. Ile ty masz tego glowstone'a?
Półtora staka było.
Czekaj, to może jeszcze coś z bazy w sumie. Jak mamy miejsce. Ty tutaj coś jest?
<laughs> Wyrzuciłem. Dobra. Y,
Perłę byś zapomniał.
Ej, to daj mi moją perłę.
Ja... A, masz, a ja wezmę coś jeszcze.
Y, ja przy...
Co się nam przyda? Kompas, serce oceanu, może coś.
Serce oceanu się przydałoby na podwodnego beacona, natomiast kompas by się przydałby znaleźć y, tego. Y,
Spawn jest na zero zero.
co?
Spawn jest na zero zero, więc spoko.
A. Okej.
Łódkę wezmę.
O!
<laughs>
Ja biorę T N T.
Ty wezmę te dwadzieścia trzy węgla, a dobra, tyle wziąłem dwadzieścia węgla. Yy, no i można wziąć jeszcze stak tego, dobra, idziemy.
Dobrze.
Ty, mam jeszcze dziesięć pochodni wieku. Ty, to, zostaw to zostawimy tutaj, żeby były sobie.
O. Dla potomnych X D.
Żeby tutaj jasno było. Dobra, możemy i... Czy śpimy jeszcze tutaj ostatnią noc?
Możemy tutaj się... Może chwila. Y, która to minuta odcinka? dziewiętnasta, już prawie dwudziesta.
Patrz! Driving Santa byśmy zapomnieli wziąć.
Ej, faktycznie. Przecież jak ja bym mógł robić wtedy swoje potki bez tego Brewing Standa.
I potem bierzemy łóżka jeszcze.
Znaczy, już to jest dwudziesta minuta odcinka, więc no w sumie tak. Bierzemy łóżkę i później się przenosimy.
Dobra. Idziemy spać.
Znaczy, masz miejsce na łóżko? Moje? Czy...
Ja?
Okej.
Mam jeszcze dwa miejsca.
Okej.
Go taktyczny... Ej, nie mam drewna w ogóle. Zbierać drewno gdzieś. Idź pozbierać drewno tutaj gdzieś z wioski.
I przerobić na deski od razu?
Nie, nie musisz, bo to więcej miejsca będzie zabierało.
No w sumie.
Pożycz od nich trochę drewna. A, bierzemy. Tu możesz już zniszczyć.
Wziąłeś wodę? Dobra.
Tą jedną studnię całą możemy zniszczyć. Znaczy, sorry. Ja wezmę drewno.
Dobra, no to bierz, bo ja nie mam akurat miejsca w eku, ponieważ ja mam planksy.
Ty czekaj. Dobra. Dobra, idziemy. Mam siedemnaście.
O. Dobra. Masz sadzonkę tego akacji?
Dobra, idziemy. Zaraz w którą stronę idziemy.
Yy,
Może. Nie, bo tam jest pustynia. Czekaj, gdzie?
wszędzie jest pustynia.
Nie, w tamtą stronę pustyni.
A znaczy w sumie chyba tam jest biom zwykły.
Łódkę mam jak coś, więc.
Zobacz, tutaj nawet jest trasa.
Ty, a nie, to save. Grałem i znalazłem wioskę pillagerów, miałem że ty, mieliśmy iść do wioski pillagerów. Znaczy do wioski, do tego czegoś.
Patrolu pillagerów?
No, tej takiej wieży.
Masz?
Wiesz.
Yy, znaczy wiesz, gdzie ona jest?
A czy u mnie na świecie jest?
A.
Jak se grałem z bratem. Znaczy chmurenkiem, znaczy co?
Znaczy, znaczy wszyscy już wiedzą, że Chmurken to twój brat.
Nie.
Ogólnie to ja mam powolne opadanie, więc chwila. Czy jeżeli skoczę z takiej wysokości w twoją...
To ci mniej H P.
A. Ale znaczy też chyba... Y, z...
Też w sumie mogę dalej skakać. Troszkę.
Oj.
Oj, wypadło ci się.
Lecz każdy spis.
Somebody płyniemy sobie w dal. No, koniec naszej wycieczki. Albo nie, poczekaj chwilę. Pły, pły, płyń, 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 płyń. Yy. O. O. Kurde. To, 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 to.
Czuję się, jakbyśmy byli na jakimś serwerze, że staliśmy jakiś...
No, ale zobacz, że mam enchantowaną, a ty nie, coś tutaj jest złego.
Ale... Ty, ty masz super V I P a, ja mam V I P a, nie?
Coś tu jest nie tak. X D. Ty królik topi się.
Walić królika.
Dokładnie.
Ja bym się w takiej górze fajnie zamieszkał przy jakimś morzu.
No, ale zobacz, tutaj wszędzie pustynia była. To gdzie my zamieszkaliśmy?
Kurde, mnie to wkurza. Musiałbym wyłączyć i włączyć Minecrafta. Albo coś w ustawieniach zrobić.
No, to sobie płynie. Zakończymy majestatycznie na morzu X D.
Ja czanki.
Ej, jak to wygląda? Na...
Wyszłem przecież.
Poczekaj sekundę, muszę coś zobaczyć, czy jeżeli tak... Nie, jakoś się dało tak po prostu wskoczyć chyba na łódkę. Dobra, płyń. Nie.